Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj sponsorem kanału jest Betfan. Z kodem FootballTV macie cashback do sześciuset złotych. Szczegóły w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Cristiano Ronaldo coraz bliżej wielkiego transferu. Juventus gotowy na odejście. Robert Lewandowski zregenerowany na Mistrzostwa Europy. Ronald Koeman zostaje w F C Barcelonie. Oraz plan B Paulo Sousy po Euro dwa tysiące dwudziestym. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, aby Was nie ominęły kolejne newsy ze świata piłki nożnej. Koniecznie z opcją dzwoneczka, bo wtedy dostaniecie powiadomienie o każdym moim materiale. Nie zapomnijcie również o kciuku w górze, jeżeli ten materiał się Wam spodoba. Ja już nie przedłużam i zapraszam Was na dzisiejszy materiał. Dzisiejszy materiał zaczniemy od potencjalnego transferu Cristiano Ronaldo do Paris Saint-Germain. Jak poinformował dziennik A S, Cristiano jest bliski przejścia do drużyny ze stolicy Francji. Nowy trener Juventusu Massimiliano Allegri ma już na niego nie liczyć w nowym sezonie, a klub z Turynu jest gotowy do negocjacji z paryską drużyną. Cristiano Ronaldo dołączył do Juventusu w dwa tysiące osiemnastym roku, ale po zmianie trenera zwolnionego Andrea Pirlo zastąpił Massimiliano Allegri. Dalsza przyszłość Portugalczyka w zespole z Turynu stanęła pod znakiem zapytania ze względu na nie najlepsze relacje między oboma panami. Według hiszpańskich mediów Ronaldo jest zdecydowany odejść z Juventusu. Dziennik A S ujawnił nazwę klubu, do którego piłkarz ma się przenieść. Tak gazeta opisała potencjalny transfer. W ostatnich godzinach możliwość przejścia do P S G stała się realna. Francuski zespół nawiązał już kontakt z otoczeniem napastnika, aby w przyszłym sezonie mógł on zagrać w ekipie z Paryża. Jest to ruch, z którego Cristiano się cieszy. Wcześniej wielkim zwolennikiem sprowadzenia Ronaldo do Parku Książąt był napastnik P S G, Neymar. Chcę grać z Cristiano Ronaldo. Występowałem już ze świetnymi graczami, takimi jak Messi i Mbappé, ale nie grałem jeszcze u boku Cristiano Ronaldo. Wszystko wskazuje na to, że Kylian Mbappé odejdzie z P S G i prawdopodobnie jego nowym klubem będzie Real Madryt, więc Ronaldo byłby idealnym kandydatem, aby go zastąpić. Z ekonomicznego punktu widzenia przybycie Cristiano Ronaldo do P S G byłoby dobrym interesem, ponieważ Nike jest firmą, która sponsoruje nie tylko reprezentację Portugalii, ale również francuski klub. Marketingowo ten ruch byłby świetny. Sprzedaż koszulek, sponsorzy i tym podobne. Tutaj Paris Saint-Germain zyskałoby dosłownie na wszystkim. Ale czy pod względem sportowym będzie to dobra opcja? W mojej opinii tak. Ronaldo mimo swojego wieku nadal potrafi zaskakiwać na boisku i być liderem. Jedyny aspekt, który tutaj może być negatywny, to wiek Portugalczyka. C R siedem ma już trzydzieści sześć lat na karku i nie wiadomo jak długo pogra. W przypadku jeśli Francuzi zaoferują mu dwuletni kontrakt, to po jego wypełnieniu może być już po prostu nieprzydatny. Niestety, ale progresu u Cristiano już nie zobaczymy, a sam zawodnik częściej będzie bazował na swojej inteligencji boiskowej aniżeli motoryce. Jestem ciekawy waszego zdania w tym temacie, dlatego napiszcie proszę w komentarzach, co sądzicie o potencjalnym transferze Cristiano Ronaldo i czy Paris Saint-Germain to dobry kierunek.
Wczoraj prezes F C Barcelony potwierdził to, o czym informowały już wcześniej hiszpańskie media. Ronald Koeman dalej będzie pracował w Barcelonie. Po okresie refleksji, które odbyliśmy, chcę ogłosić, że będziemy kontynuować współpracę z Ronaldem Koemanem. Tak powiedział prezydent F C Barcelony. Zmiany na ławce trenerskiej przynajmniej na razie więc nie będzie. Przygoda pięćdziesięcioośmiolatka na Camp Nou rozpoczęła się w zeszłym roku. Za Barceloną trudny sezon, w którym zajęła trzecie miejsce w tabeli Ligi Hiszpańskiej. Jej udział w Lidze Mistrzów zakończył się w dwumeczu w ramach jednej ósmej finału z Paris Saint-Germain. Zespół Koemana triumfował w Pucharze Króla, ale to raczej marne pocieszenie, biorąc pod uwagę oczekiwania klubu i kibiców. Koeman będzie miał teraz za zadanie poprawić wyniki drużyny w kolejnych rozgrywkach. Szeregi zespołu zasilili już Sergio Aguero oraz Eric Garcia, a do klubu wrócił Emerson. Wkrótce powinien zostać ogłoszony transfer Wijnalduma. I teraz kluczowe pytanie, czy Koeman to dobry trener dla F C Barcelony. Ten sezon, i podkreślam, że to tylko moja opinia, pokazał, że nie do końca. Fakt, przejęcie zespołu w kryzysie nie jest łatwe, ale Holender przegrywa taktycznie z każdym lepszym zespołem. Miejmy nadzieję, że nowy sezon to będzie ciekawe odrodzenie Blaugrany i aktualny trener pokaże, na ile tak naprawdę go stać. Korzystając z okazji, chciałbym Was zaprosić do mojej ligi typerskiej w aplikacji Noin. O co chodzi w całej tej aplikacji? Trwa tam liga, gdzie typujemy mecze. Dla najlepszych typerów są przewidziane nagrody. Od drugiego do czwartego miejsca są książki od Labotigi, natomiast zwycięzca całej ligi wygrywa koszulkę swojej ulubionej drużyny, którą oczywiście sam sobie wybiera. Jak dołączyć do naszej ligi, już Wam tłumaczę. Musicie zainstalować aplikację ze sklepu Play, a następnie dołączając do ligi wpisać kod F T V i w taki sposób będziemy mogli wspólnie rywalizować. Czekam na Was! Już czternastego czerwca rozegramy pierwsze spotkanie na Mistrzostwach Europy z reprezentacją Słowacji. Przed tym meczem jednak czeka nas sparing z Islandią. Również i w tym meczu zapewne zabraknie kluczowych piłkarzy. Czy to źle? W mojej opinii nie. Paulo Sousa nie chce ryzykować kontuzji któregoś z naszych asów. Mimo że to spotkanie towarzyskie, to i tak w tego typu meczach nie brakuje ostrych wejść, co mogliśmy zaobserwować w pojedynku Polski z Rosją. Dodatkowym atutem jest to, że piłkarze tacy jak Piotr Zieliński czy Robert Lewandowski będą zregenerowani na mecz ze Słowacją, co jest bardzo ważne. Ostatnio na ten temat wypowiedział się w raporcie z Opalenicy Sebastian Mila. Posłuchajcie.
Jest taka kwestia, że Robert Lewandowski zagrał najmniej meczów w sezonie od dziesięciu lat.
Mhm.
Myślisz, że to może mieć znaczenie? Bo czasami było tak, miało się wrażenie, że jest trochę zmęczony. Że to jest jakby czas zmęczonych piłkarzy, prawda?
Mhm.
Przez na, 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 na gromadzenie tych meczów. Jak myślisz, to, to może być taki handicap dla nas, taki świeższy lewy?
Znaczy zdecydowanie. Ja też Roberta doskonale znam i, i, i wiem o tym, że świeższy lewy to, to jest ogromny atut tej drużyny. Jednak nawet jak widzimy po trendzie innych piłkarzy na świecie, którzy rzeczywiście dochodzą w, w pucharach wysoko i grają bardzo dużo i długo w tych rozgrywkach różnego rodzaju, czyli Ligi Angielskiej. Po piłkarzach Ligi Angielskiej chyba najwięcej widać, kiedy są, jak oni są na tych turniejach najbardziej zmęczeni. Więc e, kiedy gra, Robert grał mniej, uważam, że on już ma tak organizm wytrenowany, że, że tutaj jakby może tylko na plus to zadziałać.
Miejmy nadzieję, że Sebastian Mila się nie myli i rzeczywiście przełoży się to na świetne występy Roberta na turnieju. W komentarzach napiszcie, ile według Was jest w stanie strzelić bramek Lewandowski na tegorocznych Mistrzostwach Europy. Zostańmy jeszcze przy temacie reprezentacji, a mowa o naszym selekcjonerze Paulo Sousie. Tureckie media zaskoczyły nie tylko kibiców Fenerbahce, ale także reprezentacji Polski. Zdaniem portalu Sabah Sport, prezes żółto-granatowych poszukuje trenera do swojej drużyny, a jednym z dwóch głównych kandydatów jest Paulo Sousa, selekcjoner reprezentacji Polski. Jego konkurentem w walce o stanowisko szkoleniowca jest Abel Ferreira, który niedawno wygrał Copa America z brazylijskim Palmeiras. Według spekulacji Sabah Sport Paulo Sousa miałby dołączyć do tureckiego zespołu po Mistrzostwach Europy, na których Polska zmierzy się w grupie z Hiszpanią, Szwecją i Słowacją. Przypomnijmy, że portugalski szkoleniowiec ma bogate doświadczenie w pracy z europejskimi klubami, a w swojej karierze prowadził między innymi Swansea, Leicester czy Fiorentinę. Takiego trenera właśnie poszukuje prezes klubu, który zdradził, że w grze o posadę szkoleniowca są trzy osoby. Mieliśmy trzy alternatywy na to stanowisko. Jedna to kontynuacja pracy z Ime Belozoglu, kolejna to zdobycie doświadczenia pod okiem doświadczonego zagranicznego trenera, a trzecia to zupełnie nowy zagraniczny trener. Czy Paulo Sousa zostanie nowym trenerem Fenerbahce oraz czy to będzie oznaczać zakończenie współpracy z reprezentacją? Na dzień dzisiejszy trudno sobie wyobrazić taki scenariusz, zwłaszcza że w przeszłości wielu trenerów łączyło pracę selekcjonera z posadą trenera klubowego. Na taki wariant niegdyś zdecydował się między innymi Alex Ferguson. Trzeba jednak zastanowić się, czy to po prostu nie będzie za dużo. Mimo iż kadra nie gra co tydzień, to jednak trener nie poświęci swojej uwagi w stu procentach danej drużynie. W komentarzach koniecznie napiszcie, jak wy postrzegacie tą sytuację. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli ten odcinek się wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Zostawcie również kciuka w górę, o czym już mówiłem na początku materiału. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych materiałach. Cześć!